Coraz częściej zgłaszają się do nas młode mamy, które chciałyby wrócić do formy sprzed porodu. Ciąża, poród drogami natury, szczególnie ten zakończony przy pomocy próżnociągu czy kleszczy położniczych, mogą mieć negatywny wpływ na okolice pochwy i sromu. Rozluźnienie ścian pochwy, ból w okolicy blizny po nacięciu krocza czy wysiłkowe nietrzymanie moczu to schorzenia, które możemy już leczyć w małoinwazyjny, nowoczesny sposób. Najczęściej wykonujemy zabiegi laseroterapii. Zabieg ma na celu przebudowę błony śluzowej pochwy, zwiększa sprężystość pochwy i redukuje objawy wysiłkowego nietrzymania moczu bez konieczności wykonania interwencji chirurgicznej. Przy pomocy laseroterapii oraz stosując kwas hialuronowy możemy wykonać korektę blizny po nacięciu krocza, która przecież tak często boli i deformuje wejście do pochwy. W przypadku rozluźnienia ścian pochwy i związanego z tym dyskomfortu podczas współżycia możemy zaproponować małoinwazyjny lifting krocza przy pomocy specjalnej nici kotwiczącej. Pochwa wraca do stanu sprzed porodu, co gwarantuje większą satysfakcję podczas relacji intymnej z partnerem.